Siema, w tym odcinku przedstawię wam bardzo fajne rękawice do 500 zł w CS2. Będą tu rękawice naprawdę do kwoty 500 zł, ale nawet rękawice, które kosztują około 200 zł, więc myślę, że naprawdę film będzie bardzo ciekawy. Oczywiście przypominam, że ceny tych rękawiczek biorę pod uwagę głównie z rynku D-Market, na którym jest po prostu zwyczajnie taniej niż na Steamie. I może jest tam zazwyczaj drożej niż na Buffie, lecz na D-Markecie jest zdecydowanie łatwiej wpłacić pieniądze. A więc pierwszą parą rękawiczek są Specialist Gloves Crimson Web w stanie Battle Scarred. Zdecydowanie Specialist Gloves to jedna z najbardziej lubianych rękawiczek przez społeczność oraz skin Crimson Web, który jest naprawdę bardzo ładny i te rękawiczki są takim tańszym odpowiednikiem Crimson Kimono. Zadrapania są zauważalne, ale uważam, że te rękawiczki dalej prezentują się naprawdę bardzo ładnie. Drugą parą rękawiczek będą Motogloves Polygon w stanie Battle Scarred. Moim zdaniem Motoglovesy, jeśli chodzi o CS-a, to najlepsze rękawiczki w grze. Dodając, że to jest skin Polygon, uważam, że to są jedne z najlepszych niebieskich rękawiczek w grze. No i zadrapania nie są jakieś mega potężne. Następne są rękawiczki Motogloves Smoke Out w stanie Well Worn. Uważam, że to jedne z najładniejszych czarnych rękawiczek w grze z takimi białymi detalami. Naprawdę robią bardzo pozytywne wrażenie. Oraz te zadrapania nie rzucają się jakoś bardzo mocno w oczy, chociaż oczywiście występują.
Następnymi rękawiczkami są rękawice Hand Wraps Overprint w stanie Battle Scarred. Naprawdę bardzo ładne, takie turkusowe rękawiczki. Moim zdaniem jedne z najlepszych hand wrapsów w grze. Oczywiście zadrapania są widoczne, ale nie rzucają się jakoś bardzo w oczy. Więc dla osób, które mają budżet blisko właśnie tych 500 i wolą takie rękawiczki, które mają odsłonięte palce, to myślę, że to naprawdę bardzo fajny deal. Więc teraz czas przejść do troszeczkę tańszych zamienników rękawiczek. Pierwsze będą to Hydra, których ja fanem nie jestem, ale myślę, że ze skinem Emerald są naprawdę bardzo fajne. I jest to, co ciekawe, stan Battle Scarred, ale w przypadku tych rękawiczek, te rękawice po prostu robią się takie bardziej brązowe, no i oczywiście pojawiają się zadrapania tu i tam, ale nie rzuca się w to jakoś mocno oczy, a wiadomo, warto zaoszczędzić. Następne będą Motogloves Third Commando Company w stanie Well Worn. Są to bardzo fajne, takie camo rękawiczki w naprawdę niskiej cenie i szczerze mówiąc bardzo chcę je mieć i być może w przyszłości sobie je kupię. Jeśli jednak ktoś chce mieć Specialist Glovesy w niskiej cenie oraz z mniejszymi zadrapaniami, to myślę, że Forest DT Pad w stanie Well Worn są dobrymi rękawiczkami i moim zdaniem są zdecydowanie ładniejsze od Buckshotów. Ale też te rękawiczki mogą być fajnym kombem do kos o skinie Forest DT Pad. Jeśli ktoś jest oczywiście fanem rękawic Hand Wraps, to możesz sobie kupić Hand Wraps Duct Tape w stanie Field Tested. Te rękawice nie obrzydzają swoim skinem, chociaż też nie powalają wyglądem. No i zadrapania nie są wcale jakieś złe. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli spodobał Ci się ten film, to nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem oraz o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem na moim kanale, aby otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach, które pojawiają się praktycznie że codziennie. Możesz napisać oczywiście w komentarzu pomysł na najnowsze filmy. Życzę wam miłego dnia lub nocy. No i to tyle. Nara!